Jestem po kolejnym dyżurze, jednak dzisiaj chciałem nagrać krótki filmik, bo naprawdę zaczyna się to robić poważnie. Dzisiaj odpisałem w ciągu 4 godzin na 14 wiadomości. Dwie dzisiaj wpadły jeszcze ostatnim rzutem na taśmę, około 12 jeszcze dwóch ojców napisało. Także w ciągu tygodnia zebrałem 14 wiadomości, czyli 14 nowych osób znalazło mnie, zaufało mi i stwierdziło, że napisze coś do mnie. Niektóre wiadomości były krótkie, kilkuzdaniowe, ale 5 czy 6 wiadomości było naprawdę małym poematem, który zajął, nie wiem, myślę, że na pewno z 15-20 minut dla tego, co pisał. I również dla mnie odpisując, zajmowało mi to na jedną wiadomość nieraz 15 minut, nieraz 10. Pamiętajcie, to jest tylko początek, to jest tylko 1% tego, co należy zrobić, będąc w takiej sytuacji. Dyżur nie jest końcem waszych starań, waszych doświadczeń, zebranych nowych informacji. Tak samo jak moje miejsce jako fundacja nie jest jedynym miejscem. Orientujcie się gdzie indziej, szukajcie w internecie, rozmawiajcie z innymi. To jest początek waszych właśnie starań, żeby coś wyjaśnić, żeby coś zrozumieć, żeby coś zakończyć albo coś rozpocząć. Także dyżury, które już pół roku ponad trwają, są bardzo dobre i działa to dalej. Miłego weekendu.